Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy burgery ziemniaczane. Potrzebować będziemy około 60 deko ziemniaków. Ziemniaki mi zostały z obiadu. Przepuściłam przez praskę. Do ziemniaków dołożę 2 łyżki mąki ziemniaczanej. Ziemniaki mam posolone. Dodam niewielką ilość pieprzu i masę należy bardzo dokładnie wyrobić. Do mięsa będziemy potrzebować. Mam 30 deko zmielonej łopatki, ząbek czosnku, sól, pieprz i słodką paprykę. Mięso również należy doprawić. I mam 2 cebule. Cebulę podsmażę na rozgrzanym tłuszczu. W pierwszej kolejności podsmażę cebulę, a masy mięsne doprawię, wyrobię i usmażę. I będziemy robić burgery ziemniaczane. Na patelni już mam tłuszcz rozgrzany. Wrzucam i podsmażam. Masę ziemniaczaną i masę mięsną muszę dokładnie wyrobić. Tak. Cebulę mam pokrojoną, a teraz wyrabiamy masę mięsną i uformujemy 2 burgery. Spłaszczymy i będziemy smażyć.
Tak. Tak wygląda wyrobione. Dzielimy na dwie porcje, spłaszczamy i smażymy na rozgrzanym tłuszczu. On musi być cieniutki. A teraz wyrobimy masę ziemniaczaną. To też w zależności od ziemniaków. Jeżeli mamy ziemniaki, co mają dużą zawartość skrobi, to tej mąki nie musimy dawać tyle. Ja dałam 2 łyżki, moje ziemniaki mają mniejszą zawartość skrobi. I teraz uformujemy również taki, jak ja to mówię, placek i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Tak, i tu już mam przygotowane. Teraz <clears throat> smażymy cebulę, mięso i już sobie umyję ręce i będziemy smażyć ziemniaki. Cebulę podsmażam i na rozgrzany tłuszcz układam uformowane burgery ziemniaczane i smażę na złoty kolor z jednej i z drugiej strony. A tutaj mam mięsne. Teraz całość smażymy. Burgery mamy usmażone i teraz będziemy składać. Zdejmujemy, smarujemy, włączę, smarujemy pikantnym keczupem, posypujemy serem, dajemy przysmażoną cebulkę, Układamy mięso i dajemy burger ziemniaczany. Posypujemy całość serem. Możemy to zapiec w piekarniku tak około 5-10 minut, aby ser się nam rozpuścił. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Burger ziemniaczany.